Witam Was w Retrograniu. <clears throat> Dziś ponownie bierzemy się za Super Froga. Ostatnio przeszliśmy pierwszą planszę i jak na końcu odcinka powiedziałem, że będę nagrywał po jednym... <clears throat> Wtedy powiedziałem po jednym odcinku, chodziło mi o jednym levelu, ale jednak stwierdzam, że będę nagrywał na razie po dwa, tudzież tak, żeby nie przekraczać dwudziestu minut. No to co, zaczynamy od drugiego levelu. Oryginalnego oczywiście. To lecimy. Na razie na kanale pojawiła się Syberia i Superfrog. Mam nadzieję, że się podobało. No zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. Początek już widzimy nie za dobry, no ale to norma, norma. U mnie niestety. To lecimy. Z tym strzelaniem tutaj jest ciężko, szczerze powiedziawszy, w porównaniu... Tak to my nie przeżyjemy. Z strzelaniem jest ciężko dla mnie osobiście w porównaniu do tego, co można było na joysticku, zwłaszcza strzelaniem na skos. Ślimaka zabijemy, zabijemy. Tutaj fajne tajne przejście, jakby ktoś nie wiedział, ale my będziemy chcieli wskoczyć do góry. Tutaj też pewnie tajne przejście, tak jest. I kolejne. I mamy skrzydełka, możemy latać. Zabijemy. No właśnie tak chciałem zabić w poprzednim, pierwszym etapie te wszystkie pszczoły, których mi nie wyszło. Gdzieś tu chyba jeszcze jest kolejne tajne przejście. O właśnie. Jednak coś się pamięta. Czyż tu te punkty tak no, dają nam gwiazdki, czy te gwiazdki coś odblokowują na przykład. <gasps> Się zagadałem, Jerzyka nie widziałem. Dają nam te gwiazdki coś plus prestiżu, to nie wiem. Ale tak naprawdę życia no, na razie nie są aż tak potrzebne, a nie wiem, czy jak gramy aha, ciągiem, to te punkty przodu nie zwracają uwagi. Kurde, strzelanie mnie naprawdę irytuje. Pierwszy strzał, żeby oddać... O, nie da się odbić od pszczółki. Bo ja po prostu nie potrafię. Strzał muszę oddać, kurde, do przodu.
No, nie da się tak w górę niestety, jakbym chciał. O. Że ja nie umiem. Pójdźmy jednak zebrać te kryształki. Wiem, max dwa odcinki. No, i nam się właśnie przejście otwarło w tym momencie. Max dwa odcinki, no bo im dłużej to... Wiem, widziałem, że tam inni na YouTube wrzucali naprawdę tych odcinków po cztery etapy. No, no o ile w pierwszym świecie cztery etapy da się przejść naprawdę, naprawdę szybko. O tyle zamek i już im dalej w las to naprawdę etap nam może zająć dużo czasu. Więc no nie wiem, jak to rozwiążę. Też wiem, że pewnie słabo się ogląda odcinek, który trwa sześć minut. Jedna plansza i tak naprawdę nic więcej. No, dlatego się postaram, żeby chociaż może mimo to, że będą krótsze odcinki, ale będą się pojawiały często. No. Mamy super speeda, kolejny super speed. Uff, się wystraszyłem. Jakieś tajne przejście? Nie ma? No. To lecimy. Jak na razie osoba, która ze mną prowadzi kanał, widzimy, tutaj gdzieś można było wybić kryształki, nie bierze się za projektowanie. Mam nadzieję, że w weekend to ogarnie. Bo sam jestem ciekaw, co za serię wymyśli. Mówił, wspominał, że ma już jakiś pomysł, lecz co to będzie, to naprawdę nie wiem. Wiem, że w tej chwili oglądalność naprawdę jest niska kanału, no ale nie dziwmy się. Powstał dopiero jeden, czy teraz jak to nagrywam, wrzucam drugi filmik, no to naprawdę mam nadzieję, że jak będzie nawet sto wyświetleń, to już będę bardzo, ale bardzo usatysfakcjonowany. No i znowuż ta ruletka. Jakby ktoś mi powiedział, co dają nam te nagrody, to by było spoko. Nie ma co przesuwać, bo i tak, chociaż banany mogłem przesunąć, no mój błąd. Jabłko, jabłko, no nic i ostatni rzut. No i też niestety nic nie wygraliśmy. Co, lecimy drugi odcinek. E, przepraszam, co ja mówię. Drugi odcinek. Hmm. Już późna pora, jak to nagrywam, właśnie wróciłem z siatkówki, więc też zmęczenie daje swoje. <laughs> Nie no, usprawiedliwiam się trochę, ale wiem, że tak czasem głupoty człowiek powie, no ale musicie wybaczyć. Tu gdzieś tajne przejście pominąłem, widzę.
Trudno. Czym się obejść? No idź, Jerzyku. Aha, tu już jest exit. Dobrze, czyli trzeba iść dalej. Tak dziwnie skonstruowana plansza. W sensie, że trochę coś tam pamiętam, ale na pewno w tych późniejszych, dalszych planszach, jak zamek, czy już dalej w las, to raczej to będzie kwestia przypadku, naprawdę nie pamiętam. I widziałem, że... Znaczy, <laughs> widziałem. Wiem, że tutaj po czterech levelach pojawia się boss. Można małpkę zabić, bo na Amidze się nie dało. A to się da, proszę. Ta gra jest zupełnie zmieniona w postaci do niego pojawia się boss, na Amidze tego nie było. <laughs> Nie wiem czemu, patrząc w sumie, nie wiem, czy będzie mi łatwo go zabić, bo strzelaniem z kostą nie jest ciężko. Nie wiem, czy lepiej by się tą grę nie grało na padzie, chociaż ja też tak, jak chodzi o pady, to nie bardzo ogarniam. Na FIFA gram na klawiaturze i mam o wiele lepsze osiągi niż na padzie. Zobaczymy, jak damy radę sobie z tym bossem. dwadzieścia dziewięć kryształków, no. Ciekawe, co się stało, jakby czas minął. Czy przegram? Czy po prostu będę miał mniej punktów za to? Proszę. Tajne przejście. Już nie pamiętałem o nim oczywiście. Lecimy. Brawo. No i tutaj już byliśmy. Ja nie mogę, no. Zaraz idziemy w to tajne przejście? Tutaj nie ma nic? Nie ma. Tu idziemy w to tajne przejście, zobaczymy, co nas tam czeka. Czekają nas kolce. A potrzebujemy jeszcze dwadzieścia kryształków. Słońce. Jeszcze dwadzieścia kryształków, kurde, potrzebujemy. Mam wrażenie, o, a to już koniec będzie. Jeszcze tak nie, tu powinno być tajne przejście. O, i teraz będzie koniec. I teraz tylko hopsa do góry. Ach, nie tu, tu. Tutaj. Nad jeżyka i do wyjścia i bierzemy się za czwartą planszę.
Może tym razem coś wygramy? No tylko trzy gwiazdki, dwie gwiazdki. No to już jest. I idealnie ekstra spin. Jakby mi nad tym jakoś zależało. Powinniśmy... Tak jest, trzy jabłka. Original level. Znowuż trzy jabłka. I trzy banany. No to czwarty i ostatni level w tym świecie. Czy my jesteśmy w stanie tam skoczyć? Nie. Przynajmniej ja nie. A co dla mnie osioł. Tu jest... No nie, to, to było po prostu pro z mojej strony. Nie wiem, po co się zachowałem w powietrzu i szlak trafił życie. Teraz wreszcie. Hmm. Brawo. Brawo. Tu już ślimaki trzeba zdepnąć. A. To ci zeszczelę. Na Amidze też z tego co pamiętam nie dało się zestrzelić ślimaków, choć mogę się z tym mylić akurat. Więc jak coś, to poprawcie mnie w komentarzach. No nie, no no. Ja nie wiem, jak z takimi błędami będę sobie radził w dalszych etapach. Takie fatalne, proste błędy popełniam. Co chciałem powiedzieć, te pszczółki tutaj <laughs> jakby przytyły na fast foodzie były karmione, czy jak? Jak możecie zobaczyć na YouTubie jeszcze nawet są. A to, a to idzie zastrzelić. O! Proszę. Te pszczółki były bardzo chude na Amidze, możecie sobie zobaczyć na YouTubie, jak wyglądały. W ogóle szczerze powiedziawszy, to nie można powiedzieć, gra naprawdę wygląda sympatycznie i, i bardzo ładnie w wydaniu H D na P C ta. Ale ja, mi osobiście się ta gra podobała bardziej w wydaniu amigowym. Nie wiem, jakiś taki klimat i w ogóle intro tutaj, a na Amidze. Aha.
Czyli tu jest już exit, prawo. Lul, pan z samolotem. Czyli tu jest exit. Potrzebuję jeszcze czterdzieści cztery kryształki, czyli... A, super. Nie, no po prostu z... Jak zwykle gdzieś źle poszedłem, zabijmy te pszczoły. Tu zaraz mi hita sprzedadzą i będzie kupa. Co, trzeba spać tutaj. Panie ślimaku. Sobie przeskoczmy, tylko ostrożnie. No właśnie, miało być ostrożnie, a wyszło jak zawsze. I gdzie my jesteśmy? Tutaj. No, tylko teraz nie mamy ani skrzydełek, ani nic. Aj. Fatalnie, fatalnie. Pięknie. Tylko pytanie, gdzie mam teraz iść? O, to jest moje pytanie. Gdzie są kryształki? W sumie tak, bo to przy tajnym przejściem. Tu gdzieś jest trampolinka i no właśnie, tu znajdziemy aż trzydzieści kryształków, skrzydełka chociaż odzyskamy. Wkurzające są te ślimoki. Dobrze. O. Nie mamy strzału, więc z takimi pszczółkami będzie problem. Ale można zawsze jedna skoczyć. Aha. Chyba. No. Super, ale jeszcze dwanaście nam brakuje. Jak nie doskoczysz tam? No nie doskoczy, no co za... To jedenaście. Hmm? Mhm. siedem. Dobra, no i... Jak tam wleźć? Hmm, pięknie. Jeszcze dwa razy i... Umrzymy. O, czy wypsukamy jeszcze? No nie wierzę, no. Jeden.
O. Idealnie. Teraz tylko idziemy do wyjścia. Pyk. I tutaj. Oho, teraz trzeba się pilnować, bo zaraz do tego wyjścia nie dojdziemy. Kolce. Zupełnie z rozpędu byśmy tu przylecieli. Tutaj wiecie, trzeba uważać. To jest ta przeklęta roślinka. No i chyba to jest już... No właśnie. Taki... A właśnie, ciekawe, bo teraz przejdziemy do następnej planszy, w której teoretycznie, praktycznie chyba jest boss. I ja nie mam strzał. No ty... Ośle. Skaczesz jak moja babcia. No teraz to skoczyłeś. No i co będzie w takim razie? Na pewno powinna być loteryjka? Nie. Ale nie ma bossa. Boss chyba jest... Nie wiem, czy boss nie jest w tych jakby dodatkowych, nieoryginalnych, tak... Hmm? Powiedzcie, że jestem osłem, no. Tragedia. I oczywiście kupa. No i co teraz będzie? Zamek. Dobrze. W takim razie w tym momencie zakończymy odcinek. Dziękuję wam za uwagę. Jeżeli się podobało, to lajkujcie i nie zapomnijcie subskrybować kanału. Na razie, cześć.